Hej, siemaneczko, jestem Abra i dzisiaj, moi drodzy, z Elviso spróbujemy zrobić najbardziej porąbany most na świecie na Bedwarsach. Chodzi o to, że spróbujemy zrobić most z wody.
Wodny.
Ja wiem, to brzmi absurdalnie, ale dokładnie taki mamy plan, więc powiem wam tylko tyle. Moi drodzy, oglądajcie ten filmik do końca, bo zrobimy most i będziemy przechodzić sobie na przykład między naszą wyspą, naszym łóżeczkiem, a środkiem przy pomocy wody. Ja wiem, nie, to, to brzmi, stary, bardzo dziwnie, ale co gdyby w przyszłości zrobić most z lawy? To by było jeszcze grubsze i to, stary, jest do zrobienia, to się dałoby zrobić.
To jest plan, stary.
Dobra, pomogę ci, stary, tutaj z tym typeczkiem, okej, ładnie, pięknie.
Dawaj.
A gdzie jest drugi zielony?
Proszę bardzo, nie ma ich.
Czemu nie było drugiego zielonego?
A już poleciał do Voida.
Nie, dobra, no to skoro skoczył do Voida, to trudno. Słuchaj, plan jest bardzo prosty. Robimy generator, czyli za diamenty kupimy tutaj, wiecie, takie coś, żeby po prostu respiło nam się więcej złota. Bo wiaderko z wodą jest za trzy złota. Dodatkowo musimy zrobić obsydian, bo nasze głupie challenge mogą się, stary, różnie skończyć. Powiedzmy sobie szczerze, bardzo różnie mogą się skończyć.
Bardzo różnie. <laughs>
I musimy zbierać dużo złota, aby zrobić zbrojkę, miecz żelazny i dopiero wtedy robimy już stary most z wody. Ja myślę, że to może być bardzo, ale to bardzo trudne wyzwanie, ale oglądajcie ten filmik do samego końca, jeśli chcecie się przekonać, jak to wyjdzie, bo jestem święcie przekonany, <laughs> że to wyjdzie za mocno.
To stary. <laughs>
Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie na kan- tym kanale Abra Games są Bed Warsy, więc jeśli jesteście fanem Bed Warsów, to jest kanał dla was. A na kanale Abra Minecraft jest seria Survival. Zapraszam oczywiście też do Elvisa, bo Elvis nagrywa Bed Wars. E, dobra, to co, stary, robimy? Jakąś obudowę wyrka, nie?
No to stary, wbijaj po obsa, bo już tam widzę, że sobie raszuje po tym midzie kolega różowy i zgarnął emeraldy.
E, tak, tak, tak. E, dobra, to a ty nie, stary, nic nie zgarniasz, bo ja teraz kładę nam drewno.
I ja byłem pod jaksa teraz.
Stary, ja kładę nam drewno, żebyśmy po prostu cokolwiek mieli na wyrku, nie?
Okej, spoko, pasuje.
Tak, tak powiedzmy, że dosłownie cokolwiek. Okej, patrz, stary, jakie piękne obudowanie wyrka. Nie no, wspaniale.
Profesjonalne.
Nie no, stary, musisz przyznać, że jest naprawdę spoko. Naprawdę jest fajne.
G G.
Dobra, e, stąd lecimy bezpośrednio od naszej wyspy?
Tak, leć, no, leć, leć.
Dobra, to czekaj. Ej, ja mam świetny pomysł.
Ale tak fast. Ale jak wiesz, że teraz zginiesz, to ucieknie różowy i ci zgarnie emeraldy, tak?
No dobra, nie, bo chciałem zrobić stary T N T jumpa i byłbym tam dużo szybciej, ale wiemy, jak to się skończy, no nie?
No. Oboje o tym wiemy, no tak, tak, tak.
Dobra, ja wiem, że to by się dobrze skończyło. Chodzi mi tylko o to, że po prostu nie miałbym, stary, powrotu wtedy. Dobra, buduj sta-, a, ja, pff, już myślałem, że to już tutaj, nie?
<laughs>
Dobra, to troszeczkę wyżej sobie podejdziemy, co? Dobra.
Dawaj, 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 lecimy, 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 gościu.
Okej, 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 okej.
Dobra, skok szybki i taktyczny napad na różowego.
Dobra, siubi-dubi-dab, gdzie oni są?
On tam jest.
Dajcie nam nasze emeraldy. My potrzebujemy emeraldów, aby mieć obsydian. Obsydian to wygrana ręka.
I trzymaj się z daleko od Voida, bo jak je wyrzuci do Voida...
Ale kto wyrzuci do Voida?
Różowy, który właśnie z nim ucieka na swoją bazę. O nie!
Do... O nie!
Typie!
Chyba zdąży, stary. Nie, nie pozwól mu!
Jaki typ?
Elviso! Nie pozwól mu!
Jaki typ w ogóle? To jest drugi, stary, dawaj! Dobra, niszczymy łóżko i tyle.
Stary, rozwalamy im wyro, tak, tak! I co im po tych emeraldach?
Tak, on nie teraz ma we-, on teraz ma W C. Stary, bijemy się teraz z nimi szybko, dawaj, bijemy się z nimi.
Dobra, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj, jednego i...
To ważne teraz.
Aj, aj, no i zwojdowane, ale chyba, stary, zdążył wrzucić te emsy do e, E Q.
Drugi, drugi, jest! Mamy to! Nie, stary, on nie dał do Ender Chesta, mam teraz ósemeczkę, proszę bardzo.
Pięknie, Elviso, no jestem z ciebie dumny dzisiaj.
No dwieście I Q.
Nie, naprawdę trzeba przyznać, że zrobiliśmy całkiem niezłą rzecz. Ale to nie znaczy, że, stary, jest wszystko jeszcze w porządku. Musimy tutaj, wiesz, zgarnąć złoto, e, zrobić zbrojki, zrobić wodę. No wiesz, sporo jeszcze roboty mamy. A tam widzę, że się klepią szarzy z niebieskimi. To dorzucę im fi-, fireballka w takim mega fajnym gratisie.
A tak walnie od siebie, nie? Tak od siebie.
A tak, w-, o, mają endstone, więc i tak za dużo by nie zrobili. Są jeszcze biali, wiesz, w ogóle ja Jestem zdania, że nie powinniśmy chyba teraz psuć żadnych łóżeczek, bo stworzenie tego, co chcemy stworzyć, zajmie sporo czasu.
Oho. Totalnie.
No, przynajmniej jakieś takie piętnaście minut, więc fajnie by było, żeby nam gracze nie powychodzili z areny. Dobra, jak z tymi emsami, stary? Masz jakieś emsy? Bo ja widzę, że tutaj za piętnaście sekund.
Mam łącznie dwanaście, stary.
Dobra, no to stary, zrób nam obsa i robimy jajomosty!
Owijam popsa. Jajo mosty. Może nie tym razem.
Jajomosty! Ej, Aqua się tutaj fokusuje na białych, wiesz? Ale mam świetny pomysł.
To dobrze.
Ajajajajajajajajaj, po...
A!
No nie! <laughs> Prawie!
<laughs>
Prawie! No nie tym razem. Dobra, stary, zgarniam emsy w takim razie kolejne, co?
Zgarniaj, zgarniaj.
Zgarniam, zgarniam. Jajomosty, moi drodzy, czy znacie słowo jajomost? Elviso, wytłumacz, co to jest jajomost.
Jajo most. Jajko na Bedwarsach, które buduje most.
Słuchajcie, tak. Znacie na pewno te jajka za dwa emeraldy, które budują e, mosty, no nie?
To nie jest bridge egg.
To nie jest żaden bridge egg czy jajko, które tworzy mosty. To się tak nie nazywa. To się nazywa jajomost. Słuchajcie, robimy nasze nowe słowo. Nikt nie użył jeszcze tego słowa, bo wymyśl... wydaje mi się, że serio ja je wymyśliłem. Tak mi się wydaje.
Wymyśliłeś się chyba, no?
Więc słuchajcie, napiszcie teraz w komentarzu jajomost, a ja wam przypnę serduszko. Tylko po to, abyśmy, słuchajcie, nauczyli się używać tego słowa. Żebyśmy stworzyli własne słowo. Ej, to by było, stare, epickie, gdybyśmy mieli własne słowo, nie?
I to w słowniku.
Jajomost. Serio, to by było za dobre. Ja, stary, teraz stworzę właśnie dwa jaja, wiesz? Czy, czy zbrojkę?
Zbrojkę sobie kup.
Nie! Zrobię dwa jaja, stary. Robię jajomost, jazda z tobą, nie?
A, dawaj.
Normalnie, bo co, co ty mi będziesz mówić, że, że, że...
To może odłóż je na później zamiast teraz marnować, co?
E, dobra, odłożę je w takim razie na później, a teraz jeszcze dodatkowo zrobimy sobie właśnie tą zbrojkę, o której mówiłem już, taka zwykła zbrojka, no po prostu żelazna.
Ej, ale masz emeraldów?
E, zero, no bo zrobiłem jajomosty.
Gdy, gdybyś nie wiedział, to bym ci dał cztery, byś, byś miał na zbrojkę, wiesz?
<laughs> E, nie obchodzi mnie to, stary, muszę mieć jajomosty, rozumiesz? Jakby to jest, to jest, stary, potrzeba, to jest potrzeba.
Oj, byczku, ale tu uparty jesteś.
E, dobra, powiedz mi inaczej, bo tylko i wyłącznie teraz niebiescy nie mają łóżka. Więc musimy uważać i musimy, stary, robić generator, aby mieć, stary, yy, złoto.
No to wbijaj się szybko na diaksy zielonych, ja teraz emeraldy zgarnę i się wykoksimy w ten sposób, stary, no pewnie, że tak.
Aqua nie mają wyrka. Dobra.
Niebieski nam idzie, cóż to za pomyłka jakaś.
Dobra, to w takim razie, stary, ja idę po właśnie diaksie, po diaksy, wiesz?
Tak, bo jak nie zgarniesz diaksy tym Bluetooth, to już tutaj powiem ci, że straszną lipę, nie?
No to będzie tutaj... Tak, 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 to będzie teraz tutaj ważniejsze, abyśmy, słuchajcie, zrobili generator, abyśmy właśnie pozbierali złoto, bo to złoto sprawi, że będziemy mogli zrobić nasz wodny most.
Tak, tak, tak.
I tutaj nie ma, nie ma, słuchajcie, żartów, nie?
To już po nich będzie, no.
Wobec tego, stary, biorę teraz moje jaja, tutaj te jajomosty, aby móc zaraz sobie dojść do tych diaksików, tylko tam nikogo chyba nie ma, tu nikogo chyba nie ma.
No i tak się buduje most na Bedwars, jak ktoś pytał, nie?
No oczywiście, że tak.
Speed Bridge? God Bridge?
Speed Bridge?
Pfu, co to jest?
God Bridge? <laughs> Stary, budowanie z shiftem?
Kto tego używa?
Pff, w ogóle weź, gościu.
No.
Nie. Tylko jajomosty.
Jest szybsza metoda.
Jajomosty! Dobra, trzeba uważać, bo niebiescy zgarnęli kolejne stare jakieś e, emsy, wiesz?
To byłem ja.
Ale przed chwilą widziałem na środku, stary.
Mają zero.
Dobra, dobra, okej, spoko.
Ale oboje teraz nas też atakują, więc teraz kupuję szybkiego fireballka.
E, stary, co, co ty, co ty, ty kupujesz fireballka?
<laughs> Witam niebieski, witam bardzo serdecznie.
Siemka.
No nie, przeżył to!
O ty skubańcu, ty. Ty urwi pońciu, ty jeden, ty!
Czekaj, postawię mu T N T. Postawię mu T N T, czekaj, odrzuci go?
O!
A!
Tak, tak!
<laughs> Odrzuciło go!
Mamy to!
Nice, nice, stary, to nam akurat wyszło.
Nice.
Dobra, odkładam tutaj więcej złota, albo już, stary, kupię troszeczkę tych wiaderek, wiesz?
Tak. I w ogóle, stary, wiesz co, może już lepiej zacznij budować, co?
E, tak, tylko chciałem jeszcze pójść po więcej diaksów, wiesz?
Okej, to wbijaj, wbijaj się. A ja teraz tego tutaj Blue Golem, który mam emerald, żeby go wyjaśnić.
Przypilnujesz ich tutaj chwilę? Dobra, czyli przypilnujesz ich.
Tak, no jest opsik, więc chill.
A ja, stary, a ja właśnie, stary, biorę tutaj jajo mosty i rzucę sobie właśnie tutaj, o, e, czekaj, tutaj pójdzie jeden jajo most, siup, siubi dubi dab, zgarnę jeszcze sobie ten generator. Moi drodzy, lecimy z tematem, ale ja przypominam o sklepie w w w kropka abra kropka e t, pierwszy link w opisie, kozackie bluzy bedwarsowe na was czekają, czy to właśnie bluzy, czy koszulki, czy kubeczki, worki na plecy, plecaki, no mnóstwo fajnych rzeczy. Jeśli jesteście fanami Bedwarsów, to taki wzór jest idealny dla was, z łóżeczkiem i w ogóle, no nie? w w w kropka abra kropka e t, pierwszy link w opisie i wpadnijcie, yy, obczaić sobie jeszcze darmową dostawę.
No.
Uważaj, incoming, obronisz?
Nie ma nie teraz w bazie?
No stary, czy my naprawdę tracimy wyrko, czy mi się wydaje?
Przecież mamy opsa, spoko.
A, mamy opsa, nie, dobra, to czekaj, to ja spróbuję mu tutaj wy-, ym, powiedzieć, co ja o nim myślę, no nie?
Szybko, stary, dawaj z gościem. Krótko z nimi trzeba.
Dobra, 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 tak, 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 stary, z nim trzeba tutaj na krótko, nie? Dobra, dziękuję, pozdrawiam serdecznie. On już tutaj, wiesz co, kilof nam kupował, nie? Ale najgorsze jest to...
O proszę bardzo, wiesz co, ja teraz, stary, nie jestem w bazie.
A! Bo ja nie powiedziałem, darmowa dostawa od stu czterdziestu dziewięciu złotych, czyli jak zamawiacie na przykład właśnie, słuchajcie, e, koszulkę i, nie wiem, bluzę naraz, to wtedy nie płacicie za kuriera. Wracasz do bazy czy nie, stary?
Ja już tutaj sobie wojnę, ale spokojnie, stary.
Bo musisz zdefować troszeczkę.
Dobre info jest takie, że mam pół staka golda.
Dobra, spoczko, spoczko, ja też tam całkiem wzi-, sporo wziąłem, teraz jeszcze generator nam dorobię, ale rzuciłem jeden jajomost, a drugiego nie, więc muszę go, stary, wykorzystać.
Oj.
No, no bo jajomosty muszą być wykorzystywane.
Masz jeszcze jednego na zapas, okej, dobra. Ja teraz kupuję sporo wody, stary, i będzie w naszej skrzynce wspólnej.
Dobra, ja tutaj, stary, mam, czekaj, czekaj, odłożę tak. Dobra, też kupuję, stary, dużo wody. Okej, okej, okej. O, czy, gdzie?
No i budujemy.
Ty, gdzie ja oddałem to, to złoto? A, tutaj, to jeszcze generator, stary, nam kolejny zrobię.
Dawaj, dawaj.
Hejsta kupiłem ja! To w takim razie już taki zestaw cały kupiłem.
O!
Wszystko, wszystko tylko nie to, co trzeba.
Dobra.
E, dobra, zrobimy sobie tak, teraz zrobimy sobie tej wody, właśnie.
Ej, stary, to może buduj, ale teraz ich przytrzymam, bo jak sobie ogarnę emeraldy, to będzie już troszkę lipa, wiesz?
E, dobra, ale ja, stary, jeszcze idę jednym jajomostem na kolejne diaksy.
No to wbijaj, stary, proszę bardzo.
Jajomost musi być tutaj, wiesz, wykorzystany.
Ja teraz ich wyjaśniam, tych kolegów z emeraldami.
Więc no. Dobra, dobra, to ty, stary, wiesz, tam zabierz im, że tak powiem, te emeraldy, no nie?
No i w tej dwójkę nam idzie, więc może być ciężko, ale poradzimy sobie, jak będzie trzeba.
Dobra, stary, ja mam pięć staków żelaza, więc zaraz jak postawię nam golemy, to nie wiesz, co tam zrobią.
Mało to nie jest.
No nic nam wtedy nie zrobią. Ej, wiesz, że jednym jajomostem doszedłem na diaksy?
Oho, i to serio mało.
To jest, ej, to jest naprawdę najbardziej niedoceniana rzecz na Bed Wars. Serio.
To jest takie nice.
Cały czas mam, stary, jedno jajco w E Q. Naprawdę to jest nice.
Jak je wykorzystasz, to ręka po prostu wygrasz, naprawdę.
Jakby wow. Dobra, no to stary, robię nam w takim razie generator, żeby mieć tutaj kolejne, że tak powiem, źródła.
To jest cały sekret.
Tutaj zrobimy sobie w ten sposób. Ej, stary, no pięć staków żelaza. Jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. No to co? Zaczynamy robić nasz mościk, no nie?
To dawaj, stary, ja teraz tutaj z nimi właśnie jadę, żeby nas nie atakowali, bo powiem ci, że są mega chętni, żeby nas atakować cały czas. Cały czas.
Dobra, dobra, no to przestańcie atakować Elviso, nie no, w ogóle palcie gumę.
Dobra, no to w takim razie, stary, nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić, moi drodzy... Aha, muszę tylko wziąć właśnie tą wełenkę. Okej, okej, okej. To nie będzie takie, słuchajcie, easy, ale damy radę, damy radę. Dajcie mi tej wody, nie wiem, na razie coś w tym stylu.
Powolutku, bez pośpiechu.
Tak, muszę, słuchajcie, zrobić schodki. W ogóle, ej, idziemy do nich na ukos tą wodą? Nie, ja myślę, że pójdziemy...
Myślę, że to byłoby stary zbyt trudne nawet na nas, wiesz?
Zrobimy sobie w tę stronę, słuchajcie, robię wobec tego na razie schodki, które oczywiście potem, słuchajcie, zepsujemy. Na razie będę budować na shifcie, żeby po prostu tutaj, słuchajcie, była symetria, żeby mi się wszystko zgodziło.
To taki wyższy most będzie?
No właśnie, stary, ja myślę, że tak, a potem zrobimy na płasko.
Okej, dobra.
Dobra, i teraz tak, tutaj, słuchajcie, trzeba wylać wodę.
Oni budują teraz most na diaksy.
Tutaj trzeba wylać wodę.
Do ciebie.
E, dobra, niech stary budują sobie, nie? Mi to tam nie przeszkadza, że tak powiem. Tutaj trzeba wylać, słuchajcie, wodę. Tutaj trzeba wylać, słuchajcie, wodę. Ej, stary, to może być...
Dawaj, Aberka, dawaj!
To może być mocny temat, wiesz?
Kombinuj, mistrzu.
Dobra, wydaje mi się, że chyba jeszcze nie sknociłem niczego. Dobra, tutaj trzeba wylać wodę. Ej, chyba to się uda, stary. Chyba to się uda. No dobra, na pewno się uda, na pewno się uda, tylko trzeba tutaj będzie jeszcze troszeczkę popracować. Dawaj mi więcej tej wody.
Dajesz, mistrzu!
A ty ich przytrzymujesz jakoś?
Cały czas ich przetrzymuję, nie? Bo oni są tacy mega agresywni, jeżeli chodzi o, na, o atak atakowanie nas. Tak totalnie agresywni. No nie! No dwójka mnie bije! Oddawaj te diaksy, typie! Mamy to!
Dobra.
Mamy to, moi drodzy! Udało się! A, ja tak komentuję, ty nagrywasz odcinek, okej.
Ej, tak, ale widzę, że ty tam, stary, zrobiłeś. Wiesz co, to ja im może troszeczkę... Ej, on idzie na te... Oj, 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 to będzie najdłuższy fireball, stary, na świecie. No nie, on nie pobiegł jednak!
No jak? Zawrócił się!
Ale szkoda, abym mu to wysadził fest.
Byłoby już fajnie, dobra.
Ej, mocny będzie ten most, ale robimy go dalej, stary, bo to nie wszystko.
Mamy już e, tego, e, tego Forge'a na Golda, nie?
Ej, stary, z jakiego forge'a my nie mamy, lepiej zapytaj.
Mhm.
My, stary, mamy wszystko, czego nam potrzeba. Dobra, więcej tej wody, okej. Robimy, stary. Ej, to teraz to na płasko robimy teraz? Czy jeszcze wyżej?
Na płasko, no. Płasko już myślę, że wystarczy, bo to jest tak wysoko.
Dobra.
A ja teraz kupię nożyczki i zniszczę most.
Ale dobra, dobra, śmiało, tylko uważaj, żeby nam ktoś...
<laughs>
A mamy i tak, stary, chyba trapa, no nie?
Mamy, mi się wydaje, no.
Dobra, to polecimy, słuchajcie, tutaj w ten sposób, tylko żeby ktoś mnie tutaj nie zrzucił, nie? To będzie mi bardzo, bardzo miło. Dobra, okej, tutaj zrobimy sobie tak. I teraz, słuchajcie, całe eku zamieniamy na wodę. Dobra, dobra, dobra.
Ej, nie ma chyba dwóch w bazie, mi się wydaje.
E, ale my mamy chyba trapa, czy nie?
Jest trap, więc na chillku nam się uda.
Dobra, tutaj daję tak, tutaj... <laughs> Jak to wygląda, stary? Ej, to się uda, wiesz o tym?
To się nam uda na sto procent, to jest najlepsze. Okej.
Stary, to się uda, jaka faza.
Ja to ich w ogóle tak powiem ci, że irytuję, jeżeli chodzi o moje zachowanie na ich bazie. Bo ja im stary wszystkie mosty zniszczyłem.
Ej, to jest naprawdę działające, powiem ci, stary, serio, jakie...
I bardzo dobre.
Ej, jakie to jest mocarne. Dobra, tutaj w ten...
Jaki był dziwny lag, miałeś też takiego laga?
Nie! A co się dzieje? Bo ja tam widzę, że niebiescy normalnie sobie siedzą.
Stałem sobie w ich bazie i nagle na jednego hita zginąłem. Co ty gadasz?
Co? Okej, to nie wiem, stary, to nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiem, wiem, że kontynuuję sobie tutaj most, ale stary, wydaje mi się, że most wodny będzie normalnie działał.
Mega dziwne lagi.
Tak! Normalnie, stary, działa i wiesz, o co chodzi w tym moście?
Działa! Działa! LOL! Widzę!
Że nie da się z niego spaść. Znaczy, możesz, ale że fireball cię nie zrzuci z tego mostu. Ale dobra, to nie jest skończone.
To jest taki O P.
Nie, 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 to tej wełny nie będzie, spokojnie. Tylko musimy tutaj więcej złota. Ojojoj, mało mamy, wiesz?
Hmm. Spokojnie, teraz się przejdę na mapce i teraz garnę.
Musimy, stary, więcej, wiesz, tutaj e, wody zrobić, tak? To przede wszystkim, dobra.
Też byłoby to ważne.
A czy ja nie mam czegoś tutaj...
A ja mam czternaście emsów.
W...
Chcesz trochę?
Aha, a ja mam tutaj tak, stary, wiesz to bardzo chętnie zrobię sobie jakąś tutaj zbrojeczkę na przykład, nie?
Łap.
To się na pewno bardzo, bardzo przyda.
Kupuj, kupuj.
Dobra, dzięki stary wielkie. Okej, kupujemy tutaj cyk, cyk, cyk. Dobra, to stary w takim... Ej, w ogóle wiesz, że mam puste wiaderko?
Puste? Tak się, tak się da?
Nie da się mieć pustego wiaderka.
Ej, czekaj, co? Wróć mnie.
Ej, stary, naprawdę, nie da się, a ja bo, bo tak dużo, stary, tego kupiłem, że się zbagowało.
Jak to zrobiłeś? A ja teraz, a wiesz co, aż teraz może jakoś tej wody wylejmy i, i to sprawdźmy, czy to teraz można to sobie normalnie wziąć.
To czekaj, patrz, chodź, patrz. Wylewam ci wodę.
No wylej.
Da się?
Mam to. A teraz jak wyleję? Mam to!
Ej, stary, u mnie masz cały czas puste wiadro.
Co ty gadasz?
Ile, ile jest tu woda?
To, to się tak stary baguje. Nie mogę tego zabrać w, w ogóle, wiesz? Mega dziwne.
Ej, wow, ale dziwne to jest, nie? Ej, stary.
Zepsuliśmy Bedwarsy.
Ej, ten most, stary, jest mocny. Ale jak rozwalimy tą wełnę...
Invis, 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 invis.
Dobra, już patrzę. Pa...
Ale taki bardzo solidny invis widzę.
Ja, nie, no naprawdę niebieski. W, wiesz, że T N T nie działa na obsa, nie? Jakby, bo on może, stary, nie...
Nie, on tego jeszcze nie wie.
Naprawisz bazę, stary?
Naprawiłem już.
Dobra. E, jak z naszym generatorem, bo potrzebujemy tego więcej oczywiście.
A dobrze, jest dobrze.
Dobra, dobra, dobra. Ja tu... Ej, stary, mam znowu to puste wiaderko.
<laughs>
<laughs> Za mocne, dobra. Czekajcie, robimy tutaj więcej wody, bo trzeba schodki jeszcze po drugiej stronie tam zrobić. E, no ale dobra, ja się wbijam w takim razie, stary, w nasz most.
Tak, tak. A ja powiem sobie wbijam.
Tylko że długo się tutaj wlatuje do góry przez tą wełnę, bo wiesz, wiadomo, ta wełna tutaj blokuje, więc zaraz trzeba będzie ją zniszczyć.
Aha, tak, tak.
W ogóle, ej, możesz się, zacząć ją niszczyć, tak szczerze, jak, jak się nudzisz, stary.
Już tylko z tymi emeraldami wrócę do naszej bazy.
Ej, tu się nie da wejść nawet na tą wełnę w dobry sposób, więc okej, to jest pocieszające, bo, bo właśnie my nie chcemy, żeby dało się tutaj wejść w taki sposób.
Nice.
Dobra, okej, stawiamy tutaj, stawiamy tutaj, stawiamy tutaj. A, i trapika, stary, trzeba odkupić, wiesz?
Mamy dwa kupione, pomyślałem o tym już dawno.
Dobrze, dobrze, Elviso, imponujesz, imponujesz dzisiaj, okej.
Ja wiem, dobry jestem.
I teraz tak, słuchajcie, trzeba będzie tu dobudować kawałeczek dalej, albo zrobimy, stary, inaczej. I przy okazji zepsujemy troszeczkę tego mostu. Okej, spoko. Jest idealnie, stary. Psuje się pięknie ta wełna, a zostaje sam most.
Mhm.
Bardzo mnie to cieszy. Ale teraz oczywiście trzeba, e, stary, iść e, tutaj, no nie?
Szacun.
Trzeba, trzeba będzie jakoś zejść, dobra. Okej, pyk, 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 tutaj pyk, pyk, pyk. No i dobra, i że tak powiem, jesteśmy tutaj z powrotem, to tylko... Wow, spadłem, ale żyję! Nasz most nas uratował, stary.
Żyjesz! Dobrze!
Ej, ale musisz pomóc mi, stary, kontynuować ten most, wiesz?
Sztos, radzisz sobie, kolego. Dobra, już do ciebie, stary, wbijam. O nie! Jakim cudem po raz pierwszy miałem taką sytuację w życiu, gdy, gdy coś kupuję i ktoś mnie zrzuci, zrzucił do Voida.
Jak, co jest?
Bo tam jest tak to otworzone, nie? Że można tak kogoś zrzucić, ale lol.
Aha.
Po raz pierwszy tak miałem w życiu, że podczas kupowania ktoś mnie zrzucił do Voida, naprawdę.
Nie no, na chillku, dobra. Idę po generator tutaj przeciwników, ale serio, ten most, <laughs> no, jest stary duży. Dobra, zaraz zobaczymy go, słuchajcie, od boku, bo on już jest duży, a zaraz będzie jeszcze większy. Ale musimy więcej tej e, wody, tak?
O nie, chciałem go zniszczyć, ale jest incoming, więc no.
Co jest? Mamy incoming? To czekaj, ja, ja go zrzucę fireballem, tylko gdzie on jest?
Wbija na most właśnie.
Dobra, okej. No, dlaczego oni nie biegają? Oni są tak stary przezorni, że to jest w ogóle hit. Czekaj, rzucę mu tutaj. No i znowu stary.
A.
Ej, ale przypilnujesz? Bo on tutaj...
Jestem w bazie, więc na spokojnie, ale mam tylko lekką irytację.
On dobudowuje klocki, ale ja myślę, że go na totalnym chillu rozwalisz.
Dobra, on i tak nie ma szans, przecież mamy obsa.
No stary, ja myślę, że na serio totalnym chillu go rozwalisz, nie? No ale na wszelki wypadek... Ojej, oj, tutaj akurat ta zepsu... zepsułem trochę. Tutaj robimy coś takiego. Tutaj robimy coś takiego. Ej, stary, jeszcze kilka wód i będzie skończony nasz most. Nice.
Szybko to idzie, mega szybko.
Naprawdę szybko to idzie. Dobra, oczywiście kolejny fireball. Tutaj cyk, cyk, cyk. Ej, ja jestem, stary, naprawdę za zachwycony tym, co robimy, nie?
No jest to piękne, jest to świetna robota.
Oj, tutaj zepsułem akurat. Zjawiskowa, stary, robota. A jak... Z masz jakieś złoto w ogóle? Bo to złoto by mi się bardzo przydało.
Złoto możliwe, że jest jakieś w skrzynce, jeżeli nie ma, to nie ma w ogóle.
Ale szybko się schodzi z tego mostu, wiesz?
Wow!
Nice.
Widziałem to, no, lol.
Dobra, dawaj mi tutaj więcej tego złota, stary. Jeszcze więcej potrzebuję, jeszcze.
Cyk, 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 cyk.
Mam tutaj coś? Nie, czekajcie, tutaj odłożę małe co nieco. Ja nie... Nikt nam tutaj nie psuje. Mamy trapa dalej?
Mamy trapa jeszcze, wiesz co, nawet sprawdź, czy jest trap.
Wiesz co? A rozwalę tutaj kawałek mostu, żeby po prostu na wszelki wypadek było.
A czemu nie?
Okej, ktoś do nas, stary, leci ogólnie, nie?
A dlaczego tak sądzisz? Aha, już go widzę.
No bo widzę, widzę, że ktoś, stary, do nas leci.
To kupuj sobie łuk <laughs> na pancho.
Zaraz, zaraz to oczywiście zrobię. Ej, tutaj woda nam się zbagowała, nie chce nam się rozlewać dobrze woda.
Mamy jest na tym odcinku stary zbyt dużo mi się wydaje, wiesz, naprawdę.
Ej, stary!
A ręka nie wytrzymuje.
Patrz ten most! Ja se pływam normalnie tu.
On jest taki porządny!
Ale to jest genialne, bo nie da się, stary, spaść.
Siema.
Ej, no coś ty zrobił, stary!
To jest coś w stylu... Co?
No jak ja mam się dobudować tam teraz? Czemu ty to rozwaliłeś?
A, bo miałem wszystko zniszczyć, to pomyślałem, że mam wszystko zniszczyć.
Ja wiem, jak, stary, to zrobię, tylko rzecz w tym, że ja mam jajomost, ale no... Za dużo.
Czekaj.
Dobra, o, idealnie właśnie te klocuszki.
<laughs> To było dobre.
Dobra, idealnie. Czekaj, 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 stary, no coś ty tutaj narobił, nie?
To tu od boczku polecimy troszkę, bo to...
Dobra, wojduj, bo gość biegnie, a ja tutaj, stary, ja to kończę tutaj.
Dobra, już lecę, spoko.
Dobra, tutaj pyk, pyk, pyk. Ej, naprawdę, no gość co zrobił, nie?
No, dziwne.
Dobra, to musi iść w takim razie, słuchajcie, tutaj.
To ma mleczko.
E, tutaj musi, słuchajcie, pójść jeszcze tak i tak.
Ej, Abra, taka ciekawostka. Przez, przez to, że ten most zniszczyłeś, gościu sobie, sobie sam spadł do Voida, więc ładnie, ładnie.
No. Naprawdę?
Tak.
Pięknie. No to pięknie. Dobra, okej. No to w takim razie tutaj, słuchajcie, pójdzie. Teraz rozwalimy sobie to i tutaj pójdzie. Teraz rozwalimy sobie to.
Ja się przejdę, bo oni sobie emerald widzę, że zgarniają teraz, a nie mogą, nie mają tego prawa.
Dobra, tutaj mamy kolejną wodę, więc sobie, słuchajcie, wylewamy. O, dobra, stary, chyba skończyliśmy ten most, tylko jeszcze tutaj trzeba będzie kupić nożyczki i to rozwalić.
Ale to jest solidne.
Ale stary, troszeczkę mi tutaj zepsułeś, że tak powiem, e, moją symetrię, nie?
Chłopie. Ale ty sobie wbij na mile i zobacz, jak to wygląda od środka.
Właśnie bardzo chcę to zobaczyć, tylko muszę tutaj jeszcze rozwalić troszeczkę tej wełny, bo ona tutaj przeszkadza. No nie, jej nie może tutaj być absolutnie.
Mhm.
Dobra, pyk, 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 pyk. Ej, stary, ale no on jest mocarny ten most, nie?
Jest bardzo, bardzo dobry. No świetny.
Dobra, pod górę schodzi, wchodzi się dość wolno, ale kiedy się wejdzie do środka, to już, stary, bez problemu się prze-, przepływa, że tak powiem, całkiem szybko.
Tak to na chillku.
Tylko niestety nie da się tutaj płynąć, bo to nie jest ta nowa wersja Minecrafta, żeby szybciej płynąć, no nie?
A szkoda, to byłoby już takie mocne, to byłoby nawet zbyt O P.
Ale, ale i tak największą zaletą tego jest to, że po prostu ktoś cię trafi... Ej!
Kto mnie uderzył, stary? Ty mnie uderzyłeś?
Nie, to nie byłem ja.
Czy to właśnie był fire? Bo chciałem cię prosić, żebyś, stary, rzucił mi fireballa.
To może była jakaś fajerka od kogoś innego.
Stary, e, tutaj w ogóle jest gość, no nie? Ale chodź, stary, rzucisz mi zaraz fireballa, co? I zobaczymy, stary, jak to działa.
A gdzie jesteś?
No jestem u nas w bazie, wiesz?
Okej, to już tam się wbijam. Tylko wiesz co, bo teraz tak się z gościem tutaj biją emeraldy. Okej.
Dobra, ale jakby, czemu ty się bijesz z nim o emeraldy?
O, już wojduję, już wojduję, spoko.
Po co nam teraz emeraldy jakby?
A tak dla frajdy. Znaczy chodzi mi o to, żeby oni nie mieli, co nie?
Dobra.
Okej, już wojduję.
No ja, naprawdę niebieski, serio, no oczywiście, że tak.
Obronisz go?
Dobra, stary, został rozklepany tutaj, ale teraz tak, mam dla ciebie, stary, fireballa.
Dobra. Już kupuję. Aha, już masz.
Ehm, zjem sobie teraz refila i poczekaj, weź sobie kup więcej tych fireballi, co? Ja tutaj wejdę, stary, ja tutaj wejdę właśnie do...
Dobra, kupuję kilka od razu.
O, tutaj już się szybciej wchodzi. No dobra, i stary, i spróbujesz mnie...
Cyk i cyk.
Ile masz tych fireballi?
Mam cztery.
Dobra, to spróbujemy, stary, różnych, różnych, że tak powiem, sposobów.
Cztery mam.
Czyli najpierw, stary, będę, patrz, e, pod wodą. Rzuć we mnie teraz, stary, fireballa.
Nie ruszaj się.
Czekaj, czekaj, to właśnie... Okej, nie ruszam się, no.
LOL!
Nic mi to nie robi, stary.
W ogóle nie ma knoka. Teraz od boku może sprawdzę.
Beznadziejny jakby to był ten fireball. Teraz, stary, e, czekaj, właśnie, o, teraz dawaj, no, dawaj, rzuć mi go. Y, dalej jestem w wodzie.
Czy to jest możliwe?
Dobra, teraz, teraz już może nie zdać egzaminu.
Na górę wyjść. Wypłyń.
Właśnie, poczekaj, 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 bo chciałbym być w miejscu, gdzie nie będzie mnie prąd zrzucał. Okej, dobra, stary, no dawaj.
Leci!
<laughs> Stary, patrz, to jest nie, nierealne.
Ja nie wierzę.
Dobra, a masz jeszcze jednego, tak?
Jeszcze ostatni, no.
To teraz, stary, podczas schodzenia, czy dasz radę trafić mnie, kiedy będę schodził?
Tak, mi się wydaje, że tak.
Dobra, okej, okej, schodzę, stary, no.
To płyń. LOL.
Nie ma w ogóle podjazdu do tego mostu, stary.
Żadnego knoka nie ma.
Nie ma w ogóle podjazdu. To jest zbyt mocne, stary. A ja w dodatku, wiesz ile, stary, teraz sobie zrobię fireballi?
No ile fireballi?
Zaraz ci powiem, zaraz ci powiem, jak tylko je kupię.
czternaście.
Czekaj, czekaj, już ci mówię, ile ich mam. Eee, dwanaście, stary. Zaraz będzie trzynaście. Więc jest, uwaga, z, z...
O proszę. Oj, nie bij go, nie bij go, nie bij go, nie. Nie bijemy, nie, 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 nie bijemy go.
Stary, on to, on to łapką psuje, czy mi się tylko wydaje?
Tak, nie wydaje ci się.
Naprawdę on to łapką psuje? No dobra, no to stary, ja chyba się do nich wybiorę, co?
Tak. Uwaga na plecy Aberka, bo gościu na, <laughs> chodzi sobie za bazą, myślę, że nas wyjaśni.
Tak, stary, ja idę swoim mostem do przeciwników, nie?
Dawaj, stary, zróbmy to.
Ej, a da się zrobić fireball jumpa tutaj? Nie, nie da się tu zrobić fireball jumpa.
Aż ciekawy jestem. Okej, uwaga! Ho, ho! Widzisz go?
Co jest?
Gościu jest pod tobą.
Tak?
Ucieka, ucieka, ucieka! Co on robi?
Ale gdzie...
Widziałeś to?
Gdzie on jest? Nie, tam jest!
On tak szybko płynie.
Czekaj, wielki test, stary, wielki test. Czego? Patrz, przeżył przez mój most.
Wow.
Wow!
Wow.
Stary, gość przeżył przez mój most.
Uratowałeś go.
Czy ty to rozumiesz? Jakby jaka to jest faza? Patrz, kolejnego fireballa mu daję.
Sztos.
Ej, stary, ja go mogę wyjaśnić fireballami z samego tytułu H P po prostu, wiesz?
<laughs>
Patrz! Wow, ale go teraz wywaliło w kosmos.
Ło! Jest pod nami tam. Czemu on tak szybko płynie?
Ale, ale on, stary, dalej żyje, nie?
To ja może lepiej wojnę, rozumiesz? Bo teraz przez ten most jeszcze przegramy.
Ja! Ej, ten most jest, stary, zbyt O P. A w ogóle...
No on teraz dzięki niemu tylko żyje.
Oni mają, stary, opsa, czy nie?
Nie mają mapsa, mają otwarte łóżko, mi się wydaje nawet.
Dobra, lecę do nich w takim razie. Bed destroyed.
To?
Pięknie.
Kiedy?
Elviso, pięknie przypilnowałeś.
Ale my mieliśmy trapa.
No nie, no naprawdę.
Gościu walnął mleko.
Dobra, okej. Po...
Okej.
Dobra, stary, ja do nich chyba, wiesz co, polecę.
To poczekaj na mnie.
Co? Nie! <laughs> Musiałbyś zobaczyć, co zrobię.
Na moście, tak?
Nie załączył mi się shift. Ej, spójrzcie tylko, jak potwornie wielki jest ten most. Ej, naprawdę to jest stary turbo dobry most, bo wiesz o co chodzi, jakby zrobić go jest trudno, ale dałoby się go zrobić po prostu wzdłuż, a nie ze, ze schodkami.
Mistrzostwo świata.
Wtedy byłby dużo tańszy, dużo szybszy, leci ci typ, uważaj. Stary, masz go? A ty uciekłeś już sobie, nie?
Okej.
Ale jakie to jest duże i sami widzieliście, nie da się zginąć w tym moście.
No tak.
Jest to absolutnie nierealne.
Skuteczne.
Nawet jakbyś się bardzo starał, uważaj, fireball leci, ale on wie. Masz jednego typa tylko, drugi zwojdował, więc masz już dwóch.
Dobrze.
Więc uważaj, stary, uważaj, dobra, pyk! Eee, Elviso, uważaj! Dobra, masz tutaj dwóch typów, nie? Tak, jest dwóch.
Mhm, widzę ich cały czas.
Jeden jest w generatorze, a drugi bije wszystko wokół. Chyba totalnie nie ogarnia, co tutaj się dzieje, no nie?
No to taktyka dobra, okej. Czekaj, czekaj, czekaj sekundkę.
Zrzucisz ich, stary, popatrz. Czekaj, czekaj, jeden idzie do ciebie na górę, drugi też idzie na górę.
Uciekają.
A gdzie ty w ogóle jesteś, stary, teraz?
Z tyłu stoję sobie.
Aha, patrz, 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 masz tutaj na schodkach typa. Oj, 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 no nie, no ten jeden wyjaśniony, a drugi jest stary nad tobą, więc totalna chillera, utopia i go stary wyjaśniasz teraz w tym momencie.
Dzięki.
No i dziękuję, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Dobra, G G.
Sami widzicie, moi drodzy, most z wody. Da się coś takiego zrobić.
Można, można.
Można. Czy ma to sens?
Tak.
I tak i nie. Moim zdaniem sporo czasu, ale kiedy macie ciężkich przeciwników i dużo używają fireballi, to chyba stary ma to sens, no nie?
Jest to dobre przynajmniej, no.
Naprawdę stary robi to robotę. Ja wam powiem tylko tyle. Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie są tutaj regularnie filmiki. Na kanale Abra Minecraft codziennie wjeżdża seria z Milionowic, czyli z naszego survivalu. Zapraszam oczywiście do Elviso i moi drodzy, wbijajcie na sklep w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie. Jeśli jesteście, słuchajcie, fanami Bedwarsów, to taka bluza Bedwarsowa może być wasza. I są różne kolory i w ogóle z kapturem, bez kaptura, koszulki, kubki, no słuchajcie, mnóstwo fajnych rzeczy. I darmowa dostawa od stu czterdziestu dziewięciu złotych. Kiedy zamawiacie na przykład bluzę i kubek naraz, to wtedy nie płacicie za kuriera. w w w kropka abra kropka e t, pierwszy link w opisie, a ja wam bardzo dziękuję i widzimy się już jutro na Bedwarsach. Dobrego dnieczka, eleczko i puu!